Cześć, tu Damian Budowlaniec i w dzisiejszym materiale zajmujemy się tematem studni głębinowej, ile ona kosztuje, czy warto w ogóle ją robić, na co zwrócić uwagę, gdy ci będą ją kopać, czy woda jest ze studni jest zdrowsza, czy pod względem ekonomicznym bardziej to się opłaca. Dlatego też, jeżeli planujesz budowę domu, bądź też samodzielnie chcesz na swojej działce wykopać po to, aby mieć, jesteś w właściwym miejscu. Dobrze. Kwestia może zaczniemy jednak od kwestii cenowej. Ile coś takiego kosztuje? Kopanie studni głębinowej się liczy po prostu za metry bieżące. To nie ma tak, że... Dlaczego? Tak? To nie ma tak, że woda jest zawsze na tym samym poziomie, prawda? U jednego woda będzie na 20 metrach, u innego będzie na 30, u innego na 40, u innego nawet na 10 metrach, nie? Więc to też wszystko zależy od tych żył wodnych, tak i tak dalej, gdzie ta woda jest. Dlatego firmy, które zajmują się jakby kopaniem studni głębinowych, biorą jakby za metry bieżące wykopania tej studni. Nie? Więc prosty przelicznik, jeżeli woda okazałoby się, że byłaby u Ciebie na 20 metrach, by zapłacił, no właśnie, ile byś zapłacił? Płaci się mniej więcej, to wiadomo, też wszystko zależy od czasu, kiedy będziesz to nagrywał. Ja nagrywam to powiedzmy w listopadzie 2024. Wiadomo, że mamy inflację, mamy inne czynniki na to wpływają, tak więc no, prawdopodobnie raczej na pewno ta cena będzie wyższa niż za chwilę Ci powiem. To też zależy region, tak, w którym mieszkasz, ale powiedzmy, że średni koszt wykopania studni głębinowej za metr bieżący wynosi około 300 zł, nie? Więc skoro masz powiedzmy tak teoretycznie woda byłaby, okazało się, że byłaby na 20 metrach, 300 razy 20 dajesz koszt 6000 zł. Ale powiedzmy pesymistycznie, no trochę bardziej pesymistyczna wersja, nie, że woda jest na 30 metrach, 30 razy właśnie 300 daje nam 9000 zł. I rozumiesz? Czyli mniej więcej takie są to koszta. A na jakiej głębokości mniej więcej jest woda? To też mówię, wszystko zależy, na jakim właśnie terenie jesteś, na jakim terenie to planujesz, tak? Czy masz szczęście, czy nie masz szczęścia i tak dalej. Ale myślę, że trzeba założyć jakieś takie 30 metrów. Jeżeli planujesz budżet wykopania studni głębinowej, musisz założyć, że te 30 metrów będzie tam, nie? Jeżeli będzie mniej, super. Aczkolwiek te 30 metrów, czyli koszt 9000, ale to nie jest jakby już brutto, w sensie wszystko, całe koszta, bo za chwilę powiem, co jeszcze do tego trzeba doliczyć, ale chodzi o to, że te 30 metrów, czyli 9000 złotych musisz założyć tak na wykopanie studni głębinowej. Jest to takie minimum po prostu. Nie jest to jedyny koszt, który musisz ponieść, tak? Ponieważ firma powiedzmy zajmuje się wykopaniem, wstawi tą rurę tą osłonową, tak? W którą będzie i ten, ale w Twoim zakresie dodatkowo jest jeszcze w Twoim. Oni bardzo często jakby polecają Ci już pompy, tak? No bo mamy woda, działa na takiej zasadzie studnia głębinowa, że tą wodę musi pompować, prawda? Więc musimy zaopatrzyć, kupić Jakąś właśnie pompę taką, która będzie nam tą wodę pompowała. I teraz te 300 zł nie obejmuje tej pompy, rzadko kiedy się zdarzy, do tej ceny jest już wliczona pompa, a jeżeli tak, to bardzo najtańsza, dlatego tego nawet nie liczę. Więc do tych 9000 zł, tak jak powiedziałem, musi doliczyć koszt, powiedzmy, pompy. Ile pompa kosztuje? Teraz wszystko zależy, jakie potrzeby masz, tak? No bo chodzi o to, że tak na zdrowy chłopski rozum, że jeżeli kupisz jednak najtańszą pompę, słabszą, słabsze wymiary, parametry, tak, że ona będzie wolniej pompowała tą wodę, to może się okazać, że na przykład w domu na drugim albo trzecim piętrze ciśnienie, które będzie niewystarczające, na przykład, żeby móc swobodnie się myć, tak albo coś, rozumiesz? Albo puścisz na przykład zmywarkę, pralkę i będziesz jeszcze prysznic brał, nie, to może być ciśnienie za mało. Także nie warto tutaj oszczędzać jednak na pompach wodnych, więc jaki to koszt? No powiedzmy, że taka średnia pompa jakaś, to też liczmy jakieś takie 2,5 tysiąca złotych. Moim zdaniem to jest takie najmniej, które musisz założyć właśnie na pompę. Tak, żeby ona też ci się po roku nie zepsuła, żeby była wydajna właśnie, żeby pracowała. Dlatego też to jest takie istotne, żeby podczas kopania studni głębinowej wywiercili ci odpowiednio szeroki otwór, tak? Musisz to im zaznaczyć, powiedzieć też, że dlatego też, jeżeli oni ci będą proponować na przykład taką pompę za 1000 zł, nie idź tutaj w oszczędności, bo mówię, no pazerny dwa razy traci według tego przysłowia i potem możesz mieć tylko problemy, nie? Więc no jednak no, studnia głębinowa, no jest to pewien koszt, tak, który musisz ponieść podczas budowy domu na przykład, a nie masz dostępów do sieci wodociągowej, do mediów tutaj, więc sam musisz jednak się zaopatrzyć. Więc teraz takie pytanie, no więc masz 9000 zł powiedzmy za wykopanie, tak, usługę wykopania pompy studni głębinowej, plus jeszcze pompa, tak, czyli powiedzmy jakieś 2,5 tysiąca złotych daje nam około jakieś tam 12 tysięcy musisz założyć po prostu na wykopanie studni głębinowej. Z tym, że tak jak powiedziałem, wszystko też zależy, tak jak powiedziałem, jak głęboko będzie ta woda u Ciebie, nie? Także to jest to. Warto zwrócić uwagę właśnie, żeby pompa nie była najsłabsza, tak, bo mówię, jak będziesz chciał, odległość na przykład będzie daleka studni na przykład od domu, tak, to będzie przedłuży się, jak wydłuży jakby odległość i zanim do domu pójdzie, zanim pójdzie przed hydrofor, tak i tak dalej, będziesz miał bardzo słabe ciśnienie, możesz oczywiście je podkręcać, ale to niewiele zmieni. Dlatego pamiętaj, na pompie na pewno nie oszczędzaj, taka rada moja. Więc koszt powiedzmy tak studni głębinowej dla takiego, ale to mówię, to jest takie uogólnienie, prawda? Jest to 300 zł za metr, ale trzeba się liczyć z wydatkiem powiedzmy 12-15 tysięcy złotych. Czy jest to dużo? Ten wydatek, uwierz, zwróci się naprawdę w czasie, mamy inflację, wszystko drożeje, prawda? Wszystko drożeje, woda również, więc no ten Jakby wydatek z czasem jakby Ci się na pewno zwróci. Na co zwrócić jeszcze uwagę? Jeżeli firma będzie Ci montowała po prostu pompę, tak, studnię głębinową i pompę, zwróć uwagę, czy pompa nie wisi na kablu. Możesz pójść, zapytać się wprost, tak, czy jak to jest, tak, czy ona wisi na kablu, czy nie. Dlaczego? Bo jest to dość istotne, bo powiem Ci, że bardzo często się zdarza, że nieuczciwi po prostu, nierzetelni wykonawcy tutaj studni głębinowych montują Ci jakby tą pompę na samym przewodzie. I czym to się skutkuje, tak? W czym jest problem, o co tu chodzi, tak? Może się okazać, że gdy będziesz wyciągał na przykład tą pompę, przewód się urwie i ta pompa już bezpowrotnie wyląduje gdzieś tam na tych 40 metrach, 30 i jej nie odzyskasz, nie? Dlatego jak to ustrzec się? Właśnie zapytaj się, czy jest to na przewodzie, czy też na lince, bo każda pompa, powiem Ci szczerze, powinna być na lince właśnie takiej stalowej. Ona dużo, no, nie ma dużego przekroju, jest bardzo wytrzymała, pompa też dużo tam nie waży, ale chodzi o to, że w razie W, kiedy ta pompa Ci się spali, czy coś tam, możesz zawsze na podstawie wyciągając tą linkę stalową, tą pompę wyciągnąć, nie ma żadnego ryzyka. Ryzyko wynosi powiedzmy jakieś tam 0%, dosłownie 0,1, niech będzie 0,1%, że ta pompa w razie W ci spadnie do tej studni, nie? I jej nie odzyskasz. Dlatego jeżeli będą montowali ci pompę, zwróć uwagę, zapytaj się, czy pompa jest montowana na lince stalowej. Linka stalowa nie kosztuje naprawdę majątku, możesz sam powiedzieć, proszę, nawet ja wam dopłacę, to, chociaż oczywiście to powinno być w cenie już, od razu ci mówię, nie? W cenie. Ale jeżeli oni powiedzą, będą ci mówić, że to dodatkowe koszta, taki w ogóle, ta linka kosztuje z 50 zł, powiedzmy tam maks, nie? Więc przy wydatku 12-15 tysięcy złotych, 50 zł to no jest to chyba, zgodzisz się ze mną, żaden wydatek tutaj, nie? Więc jak oni ci będą coś tam jakoś tam gadać, czy w ogóle nie, no to powiesz, że a ja sam dokupię taki w ogóle, nie? Albo dopłacisz te 5 dychów i lepiej tak zrób, nie? Żebyś potem nie płakał, żebyś potem lepiej nie płakał. Co jeszcze? Co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze? Czy woda ze studni głębinowej jest zdrowsza? No powiem Ci, że wszystko generalnie tak, zależy, tak, no bo mamy tutaj wodę jednak z ziemi. Jeżeli nie mieszkasz gdzieś tam na jakichś takich terenach rolnych czy coś tam, że mam dużo pestycydów i w ogóle, no to zazwyczaj ta woda jest zdrowsza, jeżeli z wodociągów można upić bezpośrednio z kranu, tak. Możesz tą wodę tak samo, jeżeli będziesz oddawał dom do oddania, do użytku, będziesz musiał jakby tą wodę zanieść do sanepidu, tak, i pokazać, że ona tam nie ma tam metali, tak i w ogóle jakieś takie są podstawowe badania, czy woda spełnia wymagania, nie? Więc tam jest jakiś tam koszt dodatkowo, tam 200 zł, to nie jest temat na dzisiaj, ale możesz też wykonać dodatkowe badania, tam chyba koszt 300 zł, nie więcej, nie? To także w sanepidzie.
I wiedzieć, jakie masz minerały, kryształy, jakieś tam kryształy, <laughs> jakie masz minerały w tej wodzie i sam zobaczysz, że ta woda jest zdecydowanie zdrowsza. Więc czy wydatek powiedzmy 15-12 tysięcy złotych to jest aż tak dużo? Powiem Ci, że przy budowie całego domu, tak, jakoś tam zakładałem 400-500 tysięcy wykończeniem czy coś, tak strzelam tylko, żeby nie było tutaj do mnie jakichś tam tych, że może ceny jakieś takie z kosmosu podaję. Także wydatek, chodzi mi tylko o tą skalę, nie? Że te 10-15 tysięcy to przy całej budowie domu, przy całej inwestycji to jest nic. Woda jest zdrowsza, będziesz miał dostęp cały czas, jeżeli będziesz miał tylko prąd, bo potrzebujesz tylko jakby prądu, tak, do tego i masz wodę cały czas, nieważne co się stanie, może wojna wybuchnąć czy coś, masz tu jednak wodę ze studni zawsze swoją, nie? Także tak to wygląda. Czy coś jeszcze? Nie wydaje mi się. Także taki koszt, z takim kosztem musisz się liczyć, tak, odnośnie studni głębinowej, na to zwrócić uwagę, na tą linkę stalową, na pompę właśnie. I tak o. Jeżeli uważasz, że film był pomocny i już wiesz właśnie, na jakiej głębokości mniej więcej woda jest, to mówię, to też wszystko zależy, gdzie mieszkasz, jakie masz szczęście, tak i tak dalej, jaki masz teren i w ogóle, i w ogóle, ale mówię tak, tylko liczymy, tak czysto hipotetycznie, musi jest to koszt około 300 zł za metr powiedzmy, więc kosztuje około powiedzmy 12-15 tysięcy złotych, nie? To tyle. Jeżeli uważasz, że film był pomocny, zostaw proszę łapkę w górze. Pomoże to promować mój kanał na YouTube, docierać do jeszcze większej ilości ludzi, a mi na tym zależy. Pisz śmiało w komentarzu, jeżeli masz jakieś pytania, a jeżeli tylko będę miał czas, na pewno na nie odpowiem. A co jeszcze? Zasubskrybuj mój kanał, zachęcam gorąco, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś. Nowe materiały cały czas w drodze. Aktualnie na moim kanale jest już tam ponad 140, 150, już sam nie wiem, tak, już jest dużo filmów z różnej wiedzy budowlanej, z dziedzin wykończeniówki, stanu surowego, docieplenia, ojejciu, tak, porad takich jak dzisiaj, więc naprawdę jest w czym wybierać, myślę, że warto subskrybować mój kanał. I co? I to tyle. Dziękuję za Twój czas. Pozdrawiam Cię serdecznie. Mówił Damian Dąbrowski i mam nadzieję do zobaczenia. Siema.